Boże, jakie to życie jest beznadziejne! W kółko to samo i ciągle słyszę: ogarnij się, potrafisz, a ja nie potrafię, nie chcę. Znów jedynka z matmy i nie będzie jak w reklamie. Nigdzie mnie nie wyślą, natomiast będą zrzędzić. Jak w twoim wieku? Przecież masz wszystko, masz się tylko uczyć. Boże, jak ja mam wszystkiego dosyć! Oczywiście, obgadują na fejsie moją wpadkę na matmie i zachowanie na przerwie. Miłego gadania, mam was dosyć. Tak? Wszystko okej. No przecież mówię, mamo, że wszystko okej. Co dostałam? Nic nie dostałam. Tak, odgrzeję sobie obiad. Tak, rozumiem, późno wrócisz. Nie jestem dzieckiem, poradzę sobie. Pa. I co, kotku? Pamiętasz, jak jeszcze w przedszkolu nazywałam cię Filemonem? I co, biedaku? Już nie chodzimy razem do przedszkola. Dorastam. I co z tego? Nic dobrego. A wiesz, on dziś tak na mnie patrzył. Tak patrzył. Sama nie wiem, czy go kocham, czy mi się tylko wydaje. A rozmawiać mogę o tym tylko z tobą. To śmieszne. Co ty tu robisz? Kim jesteś?
Daj spokój, kotu. Nie poznajesz mnie?
Filemon?
Istotnie, długo to trwało, zanim się połapałaś. No to do rzeczy. Byłaś dziś strasznie wściekła.
Przesadzasz. Nie jest no aż tak źle.
Ta akurat, żeś moja droga siebie nie widziała. Co się z tobą działo?
A co cię to obchodzi?
Nie no, nic mnie to nie obchodzi. Byłem tylko ciekaw, dlaczego wyglądałaś tak, jakbyś miała zabić każdą osobę w zasięgu wzroku.
Naprawdę tak wyglądała?
Ależ oczywiście, byłaś naprawdę wściekła. Chyba nigdy nie byłaś aż tak wnerwiona. No, Może raz.
Kiedy?
Jak w drugiej klasie, na Komunii Świętej, nieprzyzwyczajona do falbanek, potknęłaś się przed ołtarzem i wszyscy się śmiali.
Ta, pamiętam, stare czasy.
Stare jak stare, jakbyś miała 1457 lat, patrzyłabyś na to nieco inaczej.
Masz aż tyle lat?
Pewnie. A co, chcesz to jakoś skomentować?
Nie, po prostu nie wyglądasz.
Miło mi to słyszeć, ale nadal nie odpowiedziałaś na moje pytanie. Co się stało?
No bo widzisz, jest taki chłopak, który się we mnie zakochał. Ale nie wiem, czy tak na poważnie, czy tylko dlatego, że jestem niedostępna. A ja nie wiem, czy kocham tego chłopaka, czy nie kocham.
Wow, nie ma to jak myślenie nastolatki. Niby wszystko jasna sprawa, a zrozumieć nie da rady.
No to czego tu chcesz?
Pokazać ci, czym jest ta twoja miłość. Chodź.
Filemon, stary Turku. Kogo żeś mi tu przyprowadził?
Najjaśniejsza pani, to jest Zuzanna.
Ależ oczywiście, wiele o tobie słyszałam, dziecko.
To miło. Kim pani jest?
Na mą duszę, nie przedstawiłam się. Jestem Julia Capuletti.
Ta z Romea i Julii Szekspira.
Tak, ta sama.
Gdzie moje maniery? Siadajcie. Filemon, jak cię znam, najwygodniej będzie ci na podłodze.
Oczywiście, najjaśniejsza pani, tylko poprosiłbym o kilka poduszek.
Ależ oczywiście Kinga, Paulina, przynieście poduszki.
Tak, najjaśniejsza pani? Oczywiście, najjaśniejsza pani. Dziękuję, najjaśniejsza pani.
Żaden problem, drogi Filemonie. A ty, Zuzia, napijesz się czegoś?
Nie, dziękuję.
No dobrze, przejdźmy więc do rzeczy. Filemon nigdy nie przyprowadzał do mnie ludzi od tak sobie. Zwykle są to albo nieszczęśliwie zakochani, albo tacy, których miłość jest niemożliwa.
Tak. Zwykle tacy ludzie albo sami do mnie przychodzą, albo to Filemon ich do mnie przyprowadza. Ty pewnie też masz kłopoty z miłością.
Tak, jest taki chłopak, który się we mnie zakochał, ale nie wiem, czy tak na poważnie, czy po prostu ma takie widzimisię.
To w czym problem, skoro on...
Ale ja nie wiem, czy go kocham.
Posłuchaj. Według mnie to nie jest żaden problem. Może za moich czasów, za czasów Kapuleckich, to byłaby jakaś trudność, ale w tych czasach, kiedy nie ma tej subtelności w miłości, po prostu uwierz sercu. Tylko tyle.
To wszystko?
To wszystko i nic więcej. Posłuchaj, ja uwierzyłam sercu. Uwierzyłam na przekór światu. Byłam odważna, musiałam być odważna, żeby to powiedzieć.
Romeo! Czemuż ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę. Lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi Kapuletów. Nazwa twa tylko jest mi nieprzyjazną, boś ty w istocie nie Monteki dla mnie. Jestże Monteki, choćby tylko ręką, ramieniem, twarzą, zgoła jakąkolwiek częścią człowieka? O weź inną nazwę. Czemże jest nazwa? To, co zowiem różą, pod inną nazwą równie by pachniało. Tak i Romeo, bez nazwy Romea, przecież by całą swą wartość zatrzymał. Romeo, porzuć tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie nie jest, weź mnie, ach całą.
Najjaśniejsza pani, myślę, że Zuzanna już zrozumiała. Posilimy się i możemy udać w dalszą drogę.
Nie jestem głodna.
To nie wypada być w gościnie u najjaśniejszej pani i jeszcze odmówić posiłku, Zuzanno. Szacunek dla gospodarza tego wymaga.
Dobrze, ale nic wielkiego. Muszę dbać o linię.
Jak ja cię dobrze rozumiem.
Kobiety, tylko mężczyźni i wygląd im w głowie.
Filemon? Nie pozwalaj sobie.
A bo co? Jestem od ciebie starsza o 1400 lat. Mam prawo.
Dosyć tego!
Oczywiście, najjaśniejsza pani. Przepraszam za zachowanie mojej podopiecznej. Jestem pewien, że... Au! Co ty sobie wyobrażasz, wredna stara?
Dosyć już! Obydwoje. Macie przed sobą długą drogę. Może wam nie starczyć czasu.
To my już sobie pójdziemy.
Słusznie prawisz, moja droga. Dziękujemy za mądrość i wskazówki.
Żegnaj, Filemonie, a ty, Zuzia, moja droga.
Porozmawiaj ze swoim ukochanym. Tak od serca. Bądź szczera i nie wstydź się miłości. Po prostu porozmawiajcie i poznajcie się lepiej. Jestem pewna, że będzie dobrze.
Dziękuję ci, Julio, za wszystko.
Masz, czytaj, ja nie jestem w tym dobry.
Niemożliwe! Jesteś tak stary, że zapomniałeś, jak się czyta, więc pewno pisać też nie umiesz.
Jestem induwoli.
Może indywidualistą. Jak widać, mówić też nie umiesz.
Zamknij się i czytaj.
Moi drodzy, aktualnie jestem nieczynny, poczekajcie na mnie chwilę, lis.
Stary leń, pewnie znów się czymś obżera.
Mylisz się? Ja także mam robotę. Ty pomagasz jej, ja komuś innemu.
Ty pomagasz? Niemożliwe.
Mój drogi, wiem, że mimo tego, że akurat ty masz o mnie bardzo niskie mniemanie, to jednak po coś tu przyszedłeś. Masz więc jakąś sprawę.
Nie no skądże, chciałem tylko zobaczyć tę podróbkę mięsożercy, jakim jesteś.
Powiedział tysiącletni kot maskotka.
A ty to niby co, nastolatek?
Na pewno jestem młodszy od ciebie, ty kocie niedorobiony.
Dosyć już tego!
Jak myślisz, dała się nabrać?
Sądząc po jej reakcji? Na pewno.
Nabraliście mnie.
Ta. Wiesz co? Chyba tylko ta Julia Capuletti nie dała się nabrać na naszą kłótnię.
Nie no skądże, oczywiście, że dała się nabrać. Tylko była za dobrze wychowana, by nam przerwać. No moja droga, drugą osobą, którą chciałbym ci przedstawić, jest list z opowieści Antoine'a de Saint-Exupéry. Mały książę, czytała się przy mnie.
A, no jasne.
Specjalista od beznadziejnych przypadków do usług jej królewskiej mości. Nie martw się, żartowałem.
Tak.
Nie przejmuj się, że cię nabraliśmy. Prowadzimy tę tradycję od kilkuset lat. No moja droga, wprowadź naszego nowego przyjaciela w sprawę.
Nie ma takiej potrzeby.
Skąd wiesz? Powiedziałeś mu.
On? Nie. Julia? Tak. Wysłałem do niej dwóch ludzi. Po nowiny. No i potem po to wyborne wino korzenne. Poczekajcie, aż przyjdą. Wiem, że tobie ono absolutnie nie przysługuje, bo jesteś za młoda, ale ty, Filemon, na pewno się skusisz.
Zaraz, może o mnie zapomnieliście, ale ja tu wciąż jestem.
Święta racja. Chcesz oranżady?
A co z miłością? Mieliście mi wytłumaczyć.
Nie przejmuj się, mamy jeszcze czas. I tak jesteśmy za wcześnie i musimy trochę zaczekać.
Poza tym dla nas to jest pretekst do spotkania się i rozpracowania, też przepraszam, wypicia odrobiny wina.
To może ja sobie pójdę, co?
Lepiej nie, bo się zgubisz.
Tutaj zapomnij.
Czy ty myślisz, że przewodników wysyła się tylko po to, byśmy kłócili się z tymi, których oprowadzamy? Nie. My, jak sama nazwa wskazuje, was oprowadzamy. Bez nas nie trafisz ani do domu, ani nawet do Julii, chociaż to blisko.
Dobra, zostaję, ale powiedz mi, co mam zrobić.
Jasne, siadaj.
A ja to co, nieważny?
A jakże, jesteś tylko przewodnikiem, a ja mentorem. Należy mi się szacunek, którego ty nie...
Dacie mi wreszcie tę radę, czy nie?
No dobrze. Więc posłuchaj. Skoro czytałaś Małego Księcia, to wiesz, jak ja go oswoiłem. No i odwrotnie. Więc z tym chłopakiem też tak zrób. Oswój go i zaprzyjaźnij się z nim.
Mam go tak po prostu oswoić?
Tak, miłość jest najważniejszym uczuciem dla każdej żywej istoty. Minus kot.
Nie pozwalaj sobie!
Więc jak cię kocha, to da się oswoić. A jeśli nie, to nie.
To takie proste?
Owszem, proste jak pęk sznurka w kieszeni. Ach, to wy! A gdzie wino?
Nie dała.
Ta, mówiła coś o bandzie opijusów, którzy nie wiedzą, jak się zachowywać.
I ma świętą rację.
No cóż, skoro wina i tak nie ma, no to nie ma sensu, byście tu siedzieli. Wam dziękuję.
Zaraz, zaraz. Jakie dziękuję?
Miało być 50 srebrnych monet.
Za dostarczenie wina. A wina przed sobą nie widzę.
To cześć, stary druhu.
Do widzenia.
Poczekaj jeszcze. Posłuchaj. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. On musi zrozumieć, że jest za ciebie odpowiedzialny, że jesteś dla niego najważniejsza. Na zawsze.
Zapamiętam te słowa, bo ludzie chyba o nich zapomnieli.
No to idźcie.
Witamy was w naszych skromnych progach.
I wy witajcie, wielmożni panowie.
Wiemy, co was do nas sprowadza, ale nie wiemy, czy będziemy mogli wam pomóc.
Co? Jak to? Dlaczego?
Uspokój się, moja droga. Złość piękności szkodzi, a ty niewiele masz już do stracenia.
Jak mnie odprowadzisz do domu, to przysięgam, że cię powieszę.
Naprawdę? Chciałabym to zobaczyć, ale to raczej niemożliwe.
Moi drodzy, to nie jest chyba czas i miejsce na tego typu słowne przepychanki.
Nie muszą być słowne.
Dosyć już tego! Zachowujecie się jak...
Jak ty i twój brat, za młodu, po ćwiczeniach i pojedynkowaniu. Nic tylko, to był niedozwolony cios, powiedział przegrany po walce. Wiecznie się tylko kłóciliście. Żadnej pociechy dla ojca. I tak dobrze, że nie skończyło się jak z Kainem i Ablem.
Nie, ojcze, litości!
Pamiętam, jak za moich czasów...
Mój drogi, nie myślisz, że to rzeczywiście nie czas i miejsce na tego typu rozważania?
Tak, rzeczywiście. Chyba umyka nam sens sprawy. No, moja droga, siadaj i zjedz sobie ciasteczko. Czym chata bogata? Wiem, że czasami nudzę młodych, bo jestem już stary, ale dzięki tej starości sporo wiem i rozumiem. A jeśli chodzi o mojego syna, to szczerze mówiąc... No, więc jak mówiłem, w miłości trzeba wybaczać rzeczy nawet bardzo złe. To jest w sumie najważniejsze. Pamiętaj więc, że jeśli kogoś naprawdę pokochasz, to nie wszystko. Musisz nauczyć się też...
Wybaczać.
Teraz to obaj wiemy, drogi synu. I co nasza młoda znajoma powinna zrobić w swojej sytuacji?
Powinna nie być drobiazgowa. Dawać szansę, bo miłość.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości. Nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą.
Jakie to piękne. Ja myślę...
Ty naprawdę? Myślisz? Niemożliwe.
Pamiętaj także, że ten chłopak, o którym myślisz, nie jest jedyną osobą, która cię kocha.
Naprawdę?
Tak. To po to zabrałem cię w tę podróż, żebyś coś zrozumiała.
Miłość ojca do syna to też miłość.
I syna do ojca.
Tak, ale...
A miłość do najlepszego przyjaciela to też w końcu miłość.
No owszem, tylko że...
I pamiętaj, że ja też cię kocham.
Ale miałam niesamowity sen. Cześć, to ja. Cieszę się, że się cieszysz. Chciałam ci powiedzieć, że...